Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani. Mam nadzieję, że Wasz dzień zaczął się tak energetycznie jak u mnie. Ja rano zrobiłam trening, wyszłam trochę pomorsować zimnymi stopami na śniegu. Dzisiaj było, uwierzcie mi, bardzo zimno, chyba minus osiem czy minus dziewięć o poranku, ale uwielbiam to uczucie. Do czego, ale co chcę powiedzieć, właśnie nawiązując do tego, że być może czasem sobie oglądając, jak ja to robię, i dostaję wiadomości, że mnie podziwiacie, że ja bym tak nie potrafiła i w ogóle, to uwierzcie mi, że potrafimy więcej niż nam się wydaje, to po pierwsze, a po drugie mi też nie zawsze się chce. Dzisiaj właśnie jak zrobiłam trening, to, to w pewnym momencie tak sobie myślę, a nie chce mi się dzisiaj, jest zimno, nie będę chyba na ten mróz wychodzić, ale pamiętałam to piękne uczucie po, kiedy wychodzę i jest taki fajny stan wyciszenia i jak potem czuje się ten mój organizm i wyszłam. I, i właśnie to jest to pokonywanie codziennie naszego takiego blokady umysłu.